Nie, no nie wierzę.
Nazywam się Michał Siekierka, jestem uczestnikiem kursu na instruktora Futurebody. Zapisałem się tutaj na kurs, ponieważ chciałem poszerzyć swoją wiedzę <clears throat> z treningu suplementacji. W tym roku debiutowałem na scenie kulturystycznej. Myślę, że to też ten kurs pomógł mi w poszerzeniu wiedzy i w lepszym starcie na przyszły rok.
A ile teraz ważysz?
Dzięki. Teraz no, tak sto sześć do stu ośmiu w zależności.
Na start, na starcie jaka waga?
Była, największa była osiemdziesiąt sześć i pół.
Mhm.
Także myślę, że będzie więcej w przyszłym roku.
A największa na masie?
Na masie, no, no to teraz jest największa.
Chcesz się rozebrać?
Nie no, bez przesady. <laughs>
No dobra, dzięki.